Serio? Serio? Polska edukacja osiągnęła nowy poziom absurdu. Państwo, które powinno trzymać standardy, oddaje dzieci pod autorytet rodem z imprezowego reality show. Serio? Ministerstwo stawia na piedestale patocelebrytę. Człowiek, którego kariera, tak można powiedzieć, zaczynała się od alkoholu, od melanży, od patologicznego show. Taka osoba, a obok wiceministrowie. No patologia totalna. Odpowiedzialność dno, kontrola również dno. Standardy znikły ze zdrowym rozsądkiem, tak samo jak i kultura. Jeśli edukacja w tym kraju sprowadza się do przypadkowych twarzy i chaosu, to nie jest wina dzieci, to jest wina rządu polskiego. Jeśli to ma być nowa jakość edukacji, to jaką przyszłość takie osoby oferują naszym dzieciom, biorąc pod uwagę, że nawet własnej odpowiedzialności nie ogarniają? To nie jest reforma, to jest jakiś kabaret, za który płacimy wszyscy, bez wyjątku. Kompromitacja i żenada całego rządu. Zero reali. Dajcie info w komentarzach, co wy na ten temat uważacie.